Nagrywasz?
Ale baterie masz, nie? Do wymiany.
Tak, akumulatorki. Idzie proboszcz z ministrantami, będą mszę odprawiać. A dzisiaj jest 17 sierpnia 2025. Raczej odprawiać, oni będą koncelebrować.
No.
Na pewno. On chyba ornat niesie.
Piwo. 00.
Piwo? Dzisiaj to ładnie wygląda. Kościół pod wezwaniem świętej Barbary w Swornych Gaciach. Święta Barbara, patronka górników. Wiedzieli, że Ślązoki tu przyjadą.
Może nie jestem troszkę.
No widzisz? Faceci w długich spodniach mają chodzić.
I zaczynamy pierwszą rowerową rajzę. Tutaj w Stwornych Gaciach. Nasz ośrodek, domki, a tu jest nasz domek. Tak on wygląda z zewnątrz.
Nie? Bo oni nam dadzą cynk, czy tam jest dużo ludzi na tym, czy nie. Jak jest dużo, no to pojedziemy troszkę inne miejsce, nie? A będziemy sobie wracać inną drogą, nie? Gotowi?
No to najwyżej jakby było nieparzyście na te kajaki, to będę musimy mieć pojedynczy.
No jest, to tu się nie ma problemu, mi się wydaje, że?
Bo myślę, że dużo lepiej pływa pojedynczym kajakiem.
No to chodźcie, maluchy, chodźcie do przodu. No, oni nie mogą jechać z przodu, bo nas zajadą.
No, mają teraz wyścigów.
Chodźcie. No to dzieciaki do przodu, chodźcie, chodźcie, bo ja pojadę tak jak wy. Chodźcie. Pamiętajcie, że jak ktoś się wygada, to krzyczymy.
Bieżąca prędkość 12,3.
Prędkość 9,9.
Kajś za sfornymi gociami już. Taka ścieżka podana jak na Helu, nie?
No, ale fajne.
Fajne tereny. Szlaki rowerowe, czerwony, niebieski, żółty. Nie wiem, gdzie prowadzą, skąd. Jestem tu totalnym nowicjuszem.
Jedziemy do Drzewic.
Nie wiem, gdzie jestem.
Ale ważne, że na swoim rowerze.
Ale ładne tereny, już mi się tu podoba.
Na swoim.
I po lewej stronie wyłania się już jakieś jeziorko, którego nazwy nie znam. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Ty to widziałaś?
Co?
Widziałaś tego faceta?
Widziałam.
Chyba jakieś mocne nieporozumienie gdzieś było.
Nie.
Nie wiem, kaj my są, kajś w lesie.
Fajnie.
Fajnie, super. Pięknie. Wjeżdżamy do miejscowości Drzewicz. I tu kajś na terenie Parku Narodowego Bory Tucholskie.
Mila.
Garmin zapisze ślad trasy, będziemy widzieć na Strawie wszystko. Jest tu jakiś szlak rowerowy. Widzę jakąś tabliczkę, ale nie jestem w stanie określić, co to jest.
Patrz, ile wzrostu.
Ale to jest szlak długodystansowy. Na pewno.
Ja, kaszubski ma tutaj, nie?
Bo jest pomarańczowo tabliczka.
Tak, tak.
I tutaj wjeżdżamy do miejscowości Asmus. Jak widać, jest dwujęzyczna tablica po polsku i po kaszubsku. Kaszubski jest uznany tutaj za język regionalny, czego naszemu śląskiemu nie chcą przyznać. No i co ciekawe, wjechaliśmy do miejscowości i już z niej wyjeżdżamy.
Nawet kupowali sery tam u tych kóz, nie? Zuchy. Nie wiem, gdzie oni są. A gdzie jest Sandra? Umiera?
Na dole z tyłu, no.
Umiera?
Co?
Umiera Sandra?
Nie, zostało z tyłu.
No teraz to ja.
Jeszcze raz skacze i pływa.
Na górze jest taka fajna właśnie warstwa ciepłej wody.
No.
No i teraz już pływamy. Chcecie huśtać się?
Tą nogą czułam jak księdza
Ej, jak odpływasz niżej, to mogłaś tak zrobić nogą i byś go ochlapała.
No właśnie próbowałam ochlapać, ale już tam nie dosięgałam.
Fajnie.
To nie martw się.
No.
Ja nie mogę z siebie.
Jedziesz.
Nie da się machać.
No.
Ale nie
Muszę sprawdzić, jak się to jezioro nazywa. Bo nie wiem, szczerze powiedziawszy.
Nie wiem, jak tam jest wszędzie, bo to taki jest szlak normalny.
Pięknie.
To jest to jeziorko, na które wpłynęliśmy i tam po tamtej stronie żeśmy raz byli, za pierwszym razem tam byliśmy, a za drugim razem w tamtym roku byliśmy po tamtej stronie zaraz na początku, nie? My tylko tutaj, żeby jeziorko zobaczyć.
To się nazywa jazda po piasku.
Bieżąca prędkość 4,6.
Tu już nie da.
No,
No to było też tak samo.
No, nawet ksiądz ogólnie mówił, że krócej.
My czas Sobie spokojnie tę zupę ugotował.
Czy bo tak krócej, to nie wiem, bo jak większość pójdziemy na piechotę, to chyba nie będzie tak krócej.
Mieliśmy jechać na pustynię błędowską.
W
takim piasku to on szybciej nie jedzie. <laughs> Jak my idziemy, ty.
No.
I nie wiem, co to za miejscowość.
Jakiś mostecek drzewiany. 8 ton ma nośność. Co my to tutaj mamy za rzekę? Rzeka jakoś sobie płynie, ale nie wiem jak. Zarośnięto. Kajś przed sfornymi gaciami. Pioski, pioseczki. Ale tego można było się spodziewać.
Tam żeś nie poradził tego sfilmować.
Dałem rady sfilmować, co ty gadasz?
Dałeś radę?
Pewnie, że ja. No widzisz, Modern Talking. You my heart, you my soul.
Jedna strona 16. Tam mieliśmy je.
0,4.
No i koniec rajzy.
Czy babcia?
Takie jedzonko. I robimy drugą rajzę dzisiaj, Sworne Gacie. Skąd ta nazwa w ogóle się wzięła? Generalnie rzecz biorąc, ta nazwa ustaliła się w XIX wieku. Pochodzi od dwóch kaszubskich słów. Sfora, czyli warkocz pleciony z korzeni sosnowych, wykorzystywany do umacniania, czyli gacenia gacy brzegów jezior, rzek przez mieszkańców. Tak to jest, czyli po naszemu by to nazwali faszyny. Ale tutaj jest to oczywiście po kaszubsku, bo my są na Kaszubach. No myślę, że ta tablica wszystko mówi za siebie. Park Narodowy Bory Tucholskie.
Orzełek w koronie. Tak.
Piękne tereny. I są my już na terenie Parku Narodowego Bory Tucholskie. Jest tu po prostu bajunia.
Tak jest.
Bajunia. Wartało te ponad 500 kilometrów jechać tu autem.
Zresztą sami widzicie.
Na swoich rowerach.
Na swoich rowerach to jest rewelacja. O. Także dzięki księdzu proboszczowi, który to załatwił. Nawet jakoś plaża jest. Ja tam nie idę, bo tu jest strom.
Piana jest w tym jeziorze.
Jezioro Krzywce Wielkie.
Fajnie to wygląda z tym drzewem, z tą brzozą.
Tutaj mamy. I widać, że ta woda też jest kryształ.
Tylko piana jaka jest.
Piana jest, ale to nie jest zanieczyszczenie.
Ja tam zajdę, ej, zrobisz mi zdjęcie.
Mamy tutaj nic innego jak dąb Bartuś w Parku Narodowym Bory Tucholskie.
No to takim niebieskim jakimś mamy jechać.
Ja, małe sworne gacie i no chyba nie na ten chociński młyn. <laughs> Na pewno.
No, ale to jest droga chociaż.
Jest droga, no. Pytanie, czy będzie ten
No to.
most. To są małe sworne gacie. My musimy jechać do tych normalnych. Ulica Chojnicka. Małe Swornegacie, jakieś jezioro.
Charzykowskie.
Charzykowskie?
Mhm.
Dobra. I tutaj mamy małe Swornegacie. Po raz pierwszy w historii przejadymy po moście zwodzonym. Zakaz ruchu pieszych. Ale to jak to? Podczas podnoszenia i opuszczania mostu. Most na szczęście jest otwarty.
Ale jakbyś go chciał podnosić?
Rzeka Brda.
Ja tu nie widzę, żeby się podnosił.
Ale to jak będą podnosić? Rzeka Brda.
To tam gdzieś
Rzeczywiście metal.
Jakiegoś ikesza my żeś przegapili, ale...
I genau mamy jakieś pole namiotowe. Ciśniemy dalej, bo już się ćmi.
A sam po piŏsku sie rajzuje. Ja, tu jeszcze jakŏś lina zawrzyte, ale my to ôbjadymy i bydzie genau super. Tutaj jest jakŏś rzeka Chocinka. Tak mi sie zdŏ, że te spływy kajakowe, bo ôni coś tam ô Chocince gŏdali i ô przenoszeniu tych kajakōw, że to może być kajś tu.
No, pod mostkami.
Bo tu pod tymi mostkami za pierōna tego niy przejedziesz. Ale jako czystŏ woda jest. My już my przijechali do Swornych Gaciōw. Także sōm my już na miejscu praktycznie. Jeszcze ino ku chałupce i fajrant na dzisiej. Ciepło ci tu?
O, kurwa.
Ciepło ci tu?
O, kurwa.
Ciepło ci tu?